Witam serdecznie wszystkich moich widzów. Bardzo się cieszę, że mogę Was gościć na moim kanale. Dzisiaj polecam pyszny, lekki, bardzo prosty do zrobienia sos koperkowy. Jest bardzo smaczny, z mięsem gotowanym z rosołu. Do zrobienia sosu będę potrzebować bulion około czterysta mililitrów, dwie trzy łyżki koperku posiekanego, sto mililitrów wody, sto mililitrów śmietany, ja mam dwunastkę, i około trzydziestu do czterdziestu gramów mąki. Przyprawy, sól i pieprz należy dodawać z umiarem, bo wiadomo, jeżeli używaliśmy rosołu lub bulionu, to już są doprawione solą i pieprzem. Do śmietany i mąki wlewam wodę i mieszam najpierw łyżką, a później zakręcam słoik i wstrząsam. Po chwili śmietana z mąką i z wodą jest już wymieszana na gładką masę. I teraz do gotującego się bulionu wlewam mieszaninę śmietany i mąki. Mieszam cały czas, żeby nie zrobiła się taka klucha. Doprowadzam do wrzenia i wsypuję świeży koperek. Świeży lub mrożony, suszony ma mniej aromatu. Mieszam, czekam, aż zagotuje się sos razem z koperkiem i sos jest już gotowy, można go podawać. Ten sos jest bardzo szybki do zrobienia. Jeżeli nie macie bulionu, można nawet wykorzystać rosół z kostki. Sos koperkowy idealnie pasuje do gotowanego mięsa, do pulpetów, do jajek sadzonych. Dziękuję za oglądanie mojego filmu. Zapraszam na następny. Do zobaczenia.